Cześć, witajcie. Witam Was bardzo serdecznie na kolejnym moim wideo. Na dzisiaj przygotowałam dla Was wzór zygzak. Jak widzicie, bardzo fajny i naprawdę bardzo łatwy wzór do dziergania, ze szkicem oczywiście. Tu mamy prawą stronę, a tak wygląda jego lewa strona. Przejdźmy może od razu do naszego szkicu. Popatrzcie, już na sam pierwszy rzut oka widzicie, że jest bardzo łatwy. Robimy ten pierwsze 8 rzędów robimy wzorem perłowym. To jest ten wzorek tutaj. To znaczy w pierwszym, trzecim i tak dalej rzędach przerabiacie prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe, prawe, lewe i tak dalej, i tak dalej. One, jeżeli będziecie teraz w parzystych rzędach, drugi, czwarty, szósty i tak dalej, i tak dalej, one normalnie schodzą z drutu, to prawe będzie schodziło z drutu jako lewe, ale przerabiacie to lewe oczko na prawe. To lewe będzie schodziło z drutu jako prawe, ale przerabiacie je na lewo. Jeżeli będziecie robili wszystko tak jak na szkicu mam zaznaczone, w ten sposób przerabiamy, to wyjdzie Wam taki wzór ryżowy czy perłowy. I to przerabiacie do ósmego rzędu. Możecie sobie to zwężyć, nie musicie robić 8 rzędów, możecie na przykład tylko 6 rzędów zrobić. Albo możecie 10 rzędów zrobić, jeżeli chcecie mieć szerszy ten ryż. Ja z Wami zrobię w tej chwili dwa rzędy, to znaczy pierwszy i drugi. Następnie możecie sami sobie robić do ósmego czy do szóstego rzędu, jakie Wam się bardziej podoba, szersze czy węższe, <clears throat> to pomiędzy tym ażurem. I spotkamy się później w dziewiątym rzędzie i będziemy dalej dziergać razem.
A więc rozpoczynamy pierwszy rząd, oczko brzegowe. Będziemy robić dwa raporty na szerokość i jeden raport na wysokość razem. Oczko brzegowe zdejmuję, następnie mam jedno oczko prawe, oczko lewe. Prawe, lewe, prawe, lewe. I tak przerabiacie do końca waszego rzędu. Robicie takim wzorem, można powiedzieć, 1 na 1 ściągaczowym. Jedno lewe, jedno prawe. Patrzcie na szkic, to nic nie może wam się tutaj złego stać z tym wzorem. Na końcu, po drugim raporcie, mam już jedno oczko dla symetrii, które przerabiam na prawo i oczko brzegowe, które przerabiam na lewo. Odwracacie waszą robótkę i znowu patrzcie na szkic. Już wam powiem, na czym to polega. Popatrzcie, oczko brzegowe, a następnie mamy tu schodzi nam z drutu oczko lewe, ale my je przerabiamy na prawo. Tu schodzi nam z drutu oczko prawe, my je przerabiamy na lewo i tak dalej, i tak dalej. Tak jak jest zaznaczone na szkicu. Mamy tutaj liczbę oczek podzielną przez 8 plus jedno oczko brzegowe plus jedno oczko dla symetrii, przepraszam, i dwa oczka brzegowe. Prawe, lewe, prawe i oczko brzegowe. I w ten sposób przerabiacie waszych 8 rzędów i spotkamy się znowu w dziewiątym rzędzie. Rozpoczynamy dziewiąty rząd. Oczko brzegowe, a następnie mamy jedno oczko prawe, jeden narzut. Kolejne oczko zdejmujemy, nie przerabiamy. Następnie drugie oczko przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Trzy prawe oczka, 2 i 3. I dwa oczka razem ze skłonem na prawo. To znaczy prawy drut wsuwacie pod przednie ścianki tych kolejnych dwóch oczek, co są na lewym drucie, przeciągacie włóczkę i robicie dwa oczka razem i to ma tutaj skłon, ten warkoczyk, który tu powstał, ma skłon w prawą stronę. Jeden narzut. I drugi raport, jedno oczko prawe narzut, jedno zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym.
Jedno prawe, drugie prawe, trzecie prawe. I znowu dwa razem ze skłonem na prawo. A więc prawy drut pod przednie ścianki przeciągnąć włóczkę. Jeden narzut i po raporcie już dla symetrii jedno oczko prawe jest u mnie i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie wszystkie oczka na lewo w 10. rzędzie. Rząd 11, oczko brzegowe i następnie mamy dwa prawe oczka, drugie. Jeden narzut, jedno oczko zdejmujemy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione przeciągamy nad tym przerobionym. Robimy jedno oczko prawe, a następnie mamy dwa oczka razem ze skłonem na prawo, to znaczy wsuwamy prawy drut pod przednie ścianki tych dwóch kolejnych oczek, przeciągamy włóczkę. Jeden narzut i jedno oczko prawe. Rozpoczynamy drugi raport, dwa prawe oczka, narzut, jedno zdejmujemy, nie przerabiamy, drugie przerabiamy na prawo i to zdjęte nieprzerobione, tak, przeciągamy nad tym oczkiem przerobionym. Jedno prawe i dwa razem ze skłonem na prawo. A więc prawy drut pod przednie ścianki przeciągnąć włóczkę. Jeden narzut i jedno oczko prawe. I po raporcie mam już jedno oczko na prawo i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie 12. rząd, wszystkie oczka na lewo. Jesteśmy w 13. rzędzie. <clears throat> Oczko brzegowe, a następnie mamy trzy oczka prawe, drugie i trzecie. Jeden narzut i trzy oczka razem. Możecie je zrobić w ten sposób, że wsuwacie prawy drut pod tylnie ścianki tych trzech oczek, przeciągacie włóczkę i robicie trzy oczka razem. Po tych trzech oczkach razem robicie jeden narzut i dwa prawe. I teraz w drugim raporcie pokażę Wam tą drugą metodę. Rozpoczynamy drugi raport. Trzy oczka na prawo, narzut. I ja robię to tak teraz, żeby mieć to środkowe oczko na wierzchu, to znaczy, żeby była ta prosta linia. A więc zdejmuję bez przerabiania dwa pierwsze oczka z tych trzech. W ten sposób wsuwam lewy drut pod to pierwsze oczko z tych zdjętych, wyciągam prawy drut. Nie zgubcie tego narzutu. I teraz to oczko, które było środkowym, wisi w powietrzu i ja je przenoszę z powrotem na lewy drut i teraz dopiero przerabiam wszystkie trzy za tylnią ścianką I gotowe. I teraz wyjdzie mi taka prosta linia. Robicie jeden narzut, dwa oczka na prawo i u mnie jest już oczko dla symetrii na prawo i oczko brzegowe. Odwracacie robótkę i robicie 14. rząd, wszystkie oczka na lewo. I teraz 15. rząd, jak dojdziecie już do końca w tym 14. rzędzie i 15. rząd znowu rozpoczynacie od pierwszego. To znaczy znowu robicie te rzędy, ile ich tam chcecie. Jeżeli chcecie mieć szerszy ten szlaczek taki, można powiedzieć, to robicie tak jak ja 8 tych rzędów tym wzorem ryżowym. Jeżeli chcecie mieć węższy, to robicie mniej albo więcej, nawet możecie zrobić 10 tych rzędów wzorem ryżowym i tak dalej. To już tylko i wyłącznie zależy od Was, a więc rozpoczynacie 15 rząd znowu od pierwszego. I tak to wygląda, moi drodzy, na takim malutkim kawałeczku. Jak widzicie, jest bardzo fajny wzorek, bardzo fajnie wygląda. Mam nadzieję, że znowu będziecie mogli go wykorzystać na Wasze projekty. Życzę Wam miłego dnia i do usłyszenia. Zapraszam już dzisiaj na kolejne moje wideo. Na razie, cześć, zostańcie zdrowi.